Imię i nazwisko?
Filip Zagończyk.
Pseudonim?
A to zależy od środowiska, w którym się obracam. Jak mnie pytasz o mecze, to ekspert.
Okej. Miasto, dzielnica?
Warszawa, Stegny.
Co robisz w życiu?
Jestem dziennikarzem. W tej chwili publikuję na koło ciebie kropka com.
Jakie mecze Legii widziałeś w tym sezonie?
Wszystkie widziałem.
Twój pierwszy mecz na Legii?
Pierwszy mecz? A, to był finał Pucharu Polski z G K S-em Katowice. dwa zero zwycięstwo. Piękny gol Leszka Pisza z rzutu wolnego.
Pierwszy wyjazd?
Pierwszy wyjazd to była Holandia. Mecz w Lidze Europy. My wtedy graliśmy z P S V.
Najlepszy mecz Legii, jaki widziałeś?
A, taki wspaniały mecz, który mi się przypomina, to ten mecz z Walencją, jeden do jednego. W pierwszej połowie chłopacy tak zapierdzielali, że tam powinno być pięć albo sześć zero. Skończyło się bramką Bartka Karwana. No i tylko szkoda, że później ten sędzia, zdaje się, z Austrii podyktował karnego dla Hiszpanów.
Najgorszy mecz Legii, jaki widziałeś?
Ach, to niestety jest yy, wiele współczesnych spotkań za tych dwóch naszych ostatnich yy, fantastycznych szkoleniowców, Jozaka i Sapinto.
Najpiękniejsza bramka?
No najpiękniejsza bramka jest to, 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 to tak wiele bramek widzę <laughs> na stadionie, ale piękno mogę zmierzyć, wiem w jaki sposób, wybuchem ogromnej radości yy, i takiego wielkiego entuzjazmu trybun. To właśnie dwie, dwa takie zdarzenia. Pierwsze to właśnie gol Karwana z Walencją, a druga bramka, jaką sobie przypominam, to jest gol Czarka Kucharskiego w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie meczu z Panathinaikosem Ateny. To były najpiękniejsze gole, największe emocje u mnie wywołały.
Jakiego nieoglądanego meczu najbardziej żałujesz?
Ech, jakiego nieoglądanego meczu? Ja myślę, że e, nie mogłem oglądać meczu e, Legii z no, tych meczy, kiedy jeszcze mnie na świecie nie było. Czyli tych meczy, proszę ciebie, kiedy Legia dochodziła do półfinału Pucharu Mistrzów, tych meczy właśnie, które mogę oglądać tylko z jakiegoś tam zapisu wideo, czy słyszeć o nich we wspomnieniach innych ludzi.
Najlepsza atmosfera na trybunach?
No to zdecydowanie wtedy przed meczem i w trakcie meczu z Walencją to było coś nieprawdopodobnego. Ludzie byli tak nabuzowani wtedy, tak wszyscy wrzeszczeliśmy Legia, tak żeśmy klaskali, śpiewali, tańczyli. Ja czułem, jakby miało za chwilę powstanie wybuchnąć.
Najzabawniejszy moment na meczu?
Najzabawniejszy moment na meczu? Eee. Hm.
Ja wiem, najzabawniejszy moment to ja pamiętam, jak Legia zdobyła mistrzostwo e, Polski, e, ale e, tuż przy boisku stało piętnaście tysięcy litrów piwa królewskiego i wtedy e, była taka, taki, nastąpił taki podział między kibicami. Część ludzi biegła do piłkarzy, żeby się z nimi cieszyć, między innymi ja, ale duża grupa biegła, żeby tylko zdobyć tą beczkę piwa. Prawda? <laughs> Bardzo rozbawiło.
Najciekawsze wydarzenie na meczu?
Najciekawsze wydarzenie na meczu. E, ach, to też pamiętam też zabawne wydarzenie. Był taki mecz właśnie z G K S-em Katowice, to chyba był Puchar Ligi wtedy. E, wygraliśmy go jeden do zera, bo pan sędzia z Opola Ryszard Wójcik e, najpierw nie zauważył karnego dla Katowic ewidentnego, a potem podyktował nam karnego z kapelusza. I wtedy na trybunach rozległo się takie gromkie Ryszard, Ryszard, i to było wspaniałe.
Ulubiony zawodnik z obecnego składu?
No to zdecydowanie popatrz na moją bluzę. Kuchy King.
Okej. Ulubiony zawodnik z przeszłości?
Myślę, że Leszek Pisz przede wszystkim za te fantastyczne bramki z rzutów wolnych, których moim zdaniem już nikt nie powtórzy takich wolnych, jakie on wtedy e, strzelał, ale też wielki urok ma Piotrek Włodarczyk. Jak sobie przypomniesz jego bramkę z Górnikiem Zabrze, która zadecydowała o Mistrzostwie Polski. Piotrek przyjął piłkę, przeleciał pół boiska, na nikogo nie patrzył, oddał strzał, odbiła się piłka od słupka i gol.
Hmm. Najlepszy stadion, jaki odwiedziłeś?
E, najlepszy stadion, no to zawsze sentymentalnie tutaj Łazienkowska, ale jeśli chodzi o europejskie, to San Siro. Byłem tam w szatni, e, oglądałem trybuny, dotykałem krzesełek, dotykałem tych e, ławeczek. Wszystko to zrobiło na mnie kolosalne wrażenie.
Najgorszy stadion?
No to jest taki stadion klubu, którego w Warszawie właściwie nie ma. E, straszy on też osoby niewidome, bo znajduje się blisko Polskiego Związku Niewidomych.
<laughs> Największe przeżycie związane z Legią?
Największe przeżycie no to są e, niewątpliwie e, z jednej strony Mistrzostwa Polski za każdym razem, teraz ostatnio zdobywane seryjnie, no ale też e, mecze w Lidze Mistrzów. I to zarówno te niedawno, jak i te, które pamiętam jeszcze właśnie, e, to był dziewięćdziesiąty piąty, tak, rok, te fantastyczne spotkania jako dzieciak czekałem na te mecze z Rosenborgiem, z Blackburn, no i jeszcze jeden mecz, który zapadł mi w pamięć. Fantastyczna wiktoria w Moskwie. To było coś nieprawdopodobnego. Te dwa zero prowadzili Ruscy, a skończyło się trzy do dwóch dla naszej kochanej Legii.
Okej. Najgorsze przeżycie?
A to chyba nie będę oryginalny. To był mecz dwa do trzech. Myślę, że wszyscy to wspominamy jako traumę. Mecz z Widzewem o Mistrzostwo Polski. Ja wtedy byłem w szkole z internatem. Poszedłem, Legia prowadziła dwa zero. Pobiegłem błyskawicznie jakieś trzysta metrów do kawiarenki, żeby wziąć sobie pizzę, zamówić i świętować, i kole zamówić, i, i świętować z kolegami mistrza. Wracam ja już z tym zamówieniem pod pachą, a tu trzy dwa dla Widzewa. Dramat.
Kto przyprowadził cię na Legię?
Tata przyprowadził mnie i byłem też z bratem ciotecznym kilka lat ode mnie starszym. Właśnie pierwszy mecz to też z Gieksą dwa zero.
Jesteś legionistą, bo?
Jestem legionistą, bo kocham ten klub. To jest wspaniała drużyna, moja drużyna, drużyna, duma Warszawy. Taka drużyna, za którą człowiek chciałby oddać życie.
Jedna rzecz, jaką byś zrobił, będąc prezesem Legii.
Postawiłbym w drużynie na zawodników emocjonalnie związanych z Legią, zawodników młodych tutaj z okolic Warszawy.
Kogo zaraziłeś miłością do Legii?
Ach, e, wiele osób zaraziłem miłością do Legii i kolegów, e, kilku kolegów w czasach internatowych moich, w czasach szkolnych. E, myślę, że młodszego brata również zaraziłem miłością do Legii, także tam, gdzie tylko jestem, czy w pracy, czy na różnych spotkaniach, zawsze wspominam, że jestem kibicem Legii i staram się ludzi zachęcać, żeby odwiedzali nasz stadion.
Jak na twoją pasję reagują najbliżsi?
Najbliżsi bardzo dobrze reagują, ponieważ razem z bratem i tatą chodzimy zawsze na mecze, a i mojej mamie i siostrze zdarzało się również odwiedzać stadion Legii, więc wszyscy przeżywamy te występy.
Okej, dziękuję Filip, piąteczka.
Piąteczka.
Pamiętajcie, że Skazani na Legię to nie tylko wideo. Dalszą część rozmowy znajdziecie na stronie legia kropka com.